Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym moim filmie. Ja nazywam się Małgorzata Kospin i za chwilę dowiecie się o 5 zasadach dobrego, indywidualnego planu wsparcia. Zapraszam do oglądania. Tak jak już przed chwilą powiedziałam, dzisiaj o 5 takich zasadach indywidualnego planu wsparcia. Słuchajcie, sama pracowałam w Domu Pomocy Społecznej, stąd też wiem, jak bardzo trudne jest przede wszystkim ustalenie takiego dobrego planu, indywidualnego, dobrego planu wsparcia. To jest raz. Natomiast dwa to jest, wydaje mi się, że my często jakoś tak się gubimy na tych naszych zebraniach, kiedy opowiadamy o tych naszych podopiecznych, to jakby nie mamy w głowie struktury, która towarzyszy każdemu właśnie takiemu planowi. I stąd też musimy sobie to ustrukturyzować, żeby lepiej te nasze spotkania przebiegały i żeby plan wsparcia był naprawdę dla podopiecznego, a nie dla nas, bo czasem odnoszę wrażenie też, że to my robimy sami dla siebie, dlatego żeby była dokumentacja i chyba nic innego. Także mam nadzieję, że ten film przekona Was, że jeżeli plan jest napisany dobrze, jeżeli właśnie stosujemy się do pewnych zasad w planie, to może on pomóc nam jako pracownikom placówki pomocy społecznej, jak i naszym uczestnikom pomocy, klientom pomocy. No różnie, wiemy o kogo chodzi. Także zapraszam bardzo serdecznie do oglądania. Pierwsza z zasad to jest zebranie dobrych danych o podopiecznym. Kiedy my się spotykamy w naszych zespołach, tak naprawdę możemy się tymi informacjami podzielić. Ale słyszałam ostatnio, że pojawia się problem, dlatego że jest teraz wskaźnik RODO. Przepisy te nie pozwalają, nie zezwalają na to, żebyśmy się dzielili niektórymi informacjami. No i tutaj właśnie spotkałam się z taką sytuacją, że kiedy na zespole pojawia się na przykład pani pielęgniarka i pani opiekunka, to niejako nie chcą wymienić niektórych informacji dotyczących podopiecznego danej osoby. No właśnie o to chodzi w planie, żebyśmy my wiedzieli, od czego wychodzimy, w jakim punkcie znajduje się właśnie nasz podopieczny, nasz klient pomocy. I od tego, czyli musimy dobrze określić i dobrze zidentyfikować i dowiedzieć się jak najwięcej tak naprawdę o naszym kliencie pomocy społecznej, żebyśmy później mogli przejść do kolejnych etapów. Także bardzo zachęcam do tego, żeby, no nie wiem, nie musimy mówić, jakie leki podopieczny przyjmuje, albo no nie wiem, jakichś innych informacji nie musimy zdradzać. Natomiast muszą, na przykład opiekun musi wiedzieć, że podopieczny teraz na przykład przeżywa jakieś załamanie, że choroba postępuje, że coś się dzieje właśnie z tym jego organizmem takiego niepokojącego. I opiekun wie wtedy, jak ma reagować. Terapeuta wie, jak zachęcić do terapii. Także wspierajmy się w tym i właśnie punkt numer 1 to jest dowiedzenie się, dobre informacje, zebranie jak najwięcej informacji o naszym podopiecznym. Drugim punktem w naszym indywidualnym planie wsparcia jest to, żebyśmy ocenili, czyli najpierw zebraliśmy wszystkie informacje, teraz z naszej perspektywy oceniamy to, co możemy zrobić z podopiecznym, na co pozwalają nam nasze siły, siły ośrodka, co możemy zaproponować, jaką terapię, w jaki sposób z nim pracować. Właśnie w naszej ocenie. Musimy ocenić nasze działania w stosunku do drugiej osoby. Punkt numer 3 to są oczekiwania naszego podopiecznego. No wyobraźmy sobie taką sytuację, która występuje dość często, ja się dość często się z nią spotkałam, niestety, że my wymyślamy sobie, że o, świetna terapia dla pani Zosi będzie malowanie obrazów. O, tak, tak, ona skończyła, nie wiem, galerię sztuki i po prostu ona będzie świetnie malować obrazy. I to jest, tak, na pewno zróbmy to właśnie w ten sposób. Na tym by się zakończyła nasza ocena. Nie pytając się pani Zosi o zdanie, czy rzeczywiście ona to chce robić, proponując jej dane zajęcia, za pół roku się spotkamy na kolejnym zespole i okaże się, że pani Zosia nie bierze udziału przez te pół roku nie wzięła udziału w żadnych z naszych zajęć. Dlaczego? Dlatego, że się nie spytaliśmy, czy ona rzeczywiście tego chce, czy takie ma oczekiwania, czy tego chce od placówki. Ja wiem, że to jest bardzo trudne i wiem, że raz podopieczni mówią tak, tak, oczywiście będę przychodziła na każde zajęcia, a później nie pojawia się na żadnych.
Ale zdarzają się też osoby, które mówią: nie, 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 nie będę brała udziału w niczym, a później <laughs> no właśnie uczestniczy we wszystkim. Natomiast taka chociażby pobieżna weryfikacja naprawdę jest ważna, dlatego że później możemy tak naprawdę my sobie sprawiać tylko i wyłącznie dodatkową pracę i niepotrzebnie się denerwować. Po co? Może spróbujmy właśnie zweryfikować te nasze plany. Dobrze, kolejny punkt bardzo ważny na naszym planie to są cele. Nie byłam w placówce, która by dobrze miała napisane cele. Nie wiem, z czego to wynika, ale zawsze te cele są albo bardzo szczegółowe, albo bardzo ogólne. Nie ma jakiegoś takiego środka. Znaczy, wydaje mi się, że to jest spowodowane tym, że my tak naprawdę nie mamy takich stuprocentowych wytycznych, że w 100% nie wiemy, że możemy napisać to, możemy napisać to, a później właśnie no, osoba, która przyjdzie do placówki nas sprawdzać, kontrolować, będzie tego od nas wymagać. Tego, co my napisaliśmy, to to będzie musiało właśnie znaleźć swoje odzwierciedlenie w rzeczywistości. My się tego tak naprawdę najbardziej boimy. Stąd też te nasze cele są tak napisane, żeby były, ale nie dlatego, żeby nam pomóc. O celach będzie oddzielny film, także do tego jeszcze wrócimy. Natomiast zastanówmy się, czy te nasze cele nie są za ogólne, za obszerne, albo też nie są za bardzo szczegółowe. Nad tym naprawdę zachęcam do tego, żeby się zastanowić. I ostatni już punkt to jest ewaluacja. Po pół roku, znaczy ja się spotkałam właśnie akurat z takimi placówkami, które co pół roku się spotykały na zespole i co pół roku właśnie weryfikowały to, co zdążyły sobie ustalić, to jakie miały plany, jakie miały cele, jakie miały założenia w stosunku do danego podopiecznego. Może to być oczywiście częściej, w zależności myślę od placówki, od tego jak duża jest. Możemy takie właśnie zespoły organizować. Tutaj nasuwa mi się to, kiedy ja sama byłam oceniana i kiedy pracowałam właśnie w korporacji i co pół roku miałam spotkanie ze swoim szefem, który właśnie mi mówił, co zrobiłam dobrze, co zrobiłam źle, w którym kierunku chcemy iść dalej i tak dalej, i tak dalej.
Bardzo często niestety to do niczego nie prowadziło. To było, wiecie, takie, przekładając na nasz język, przepisywanie. To, co się znajduje już na planie, to po prostu przepisywanie, mnożenie tego. I myślę, że u nas w placówkach też tak się dzieje, że my niestety nie podchodzimy do tego na nowo, chcę spojrzeć na tego podopiecznego od nowa, tylko, a no dobra, nie, no pani Zosia przecież taka jest, no ona, wiecie, ona naprawdę nie będzie malowała tych obrazów, dajmy sobie spokój, nie wiem, załóżmy, przepiszmy to, co było w tamtym półroczu, ona na pewno, nie wiem, będzie śpiewać, nie, tak jak w tamtym półroczu, to na pewno w tym będzie śpiewać i już więcej jej nic nie proponujmy. I to jest rzeczywistość naszych placówek, tego, że my nie ewaluujemy tego, co wcześniej zaproponowaliśmy, tylko po prostu lecimy, bo my już przez pół roku poznaliśmy tak bardzo dobrze panią Zosię, że już nie potrzeba dalszego zastanawiania się nad tym, czy coś robimy dobrze, czy też nie. Słuchajcie, to tyle miałam na dziś przygotowane. Zastanówmy się dzisiaj, jak wyglądają nasze zebrania, jak wyglądają nasze plany, czy my naprawdę znamy tych naszych podopiecznych, tych naszych klientów pomocy społecznej, czy my naprawdę ich znamy. Wiecie, ja czasem odnoszę wrażenie, że ja siebie sama nie znam, więc jak mogę do końca poznać tą drugą osobę? Trochę próbujmy, eksperymentujmy, nie bójmy się po prostu być ludźmi, być z ludźmi, z drugim człowiekiem. Może się okazać, że pani Zosia nagle zacznie rzeczywiście pięknie malować przez to, że jeden czy drugi raz się do niej uśmiechniemy, że jej coś zaproponujemy, że trochę inaczej z nią porozmawiamy niż zazwyczaj. I do tego Was dzisiaj zachęcam, do takich przemyśleń właśnie, czy znam siebie i czy jestem w stanie poznać drugiego człowieka tak do końca. To tyle. Jeżeli podobał Wam się ten film, to oczywiście zapraszam do łapki w górę, do wciśnięcia na subskrypcję, wciśnięcia na dzwoneczek. One są zupełnie bezpłatne, a dzięki nim będziecie po prostu dostawać powiadomienia, że kolejny film ukazuje się na moim kanale. Jeżeli nie chcecie, to oczywiście pamiętajcie o tym, że w każdą niedzielę o 9:30 pojawia się kolejny film.
I zapraszam dzisiaj do uśmiechu, bo uśmiech to sposób na młodość. Poznajmy się, poznajmy się na nowo, spójrzmy na siebie od nowa. Ja z pewnością taki dzisiaj eksperyment zrobię, że będę próbowała się właśnie przyjrzeć sobie, poznać się raz jeszcze na nowo. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, ściskam mocno, Małgorzata Kospin. Pa, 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 pa!